Cześć, witam Was serdecznie. Kolejna modyfikacja, a właściwie druga już wersja, bo ponownie wziąłem na warsztat autobus man Lion's City i znów pozmieniałem ustawienia. Wydaje mi się, że jeszcze na bardziej lepsze. W każdym razie przejdźmy do konkretów. Ustawienie z tyłu autobusu, środek pojazdu, widok na środkowe drzwi i widok z lewego nadkola na tył pojazdu, czyli tyłem do jazdy. I główne zmiany oczywiście zaszły w stanowisku kierowcy. Kamera względem poprzedniej wersji została tutaj podniesiona i wydaje mi się, że jest to o wiele lepszy widok. Widok w lewo. Tak to wygląda w tej wersji. Widok w prawo. I tutaj zastosowałem również troszeczkę inne ustawienia, mianowicie klawisz Insert to widok na radio, widok na karteczkę z rozkładem jazdy oraz wskazówki dotyczące kodów do sterownika I B I S, do sterownika wyświetlaczy, a klawisz Home to oczywiście widok na bileterkę i tutaj dom, urządzenie sprytne, w którym wydajemy resztę monet. Tak to wygląda dokładnie po, z podświetleniem. Myślę, że to główne ustawienie jest tu o wiele lepiej zrobione, ponieważ jedzie się o wiele wygodniej siedząc wyżej przed tym pulpitem. Dlatego myślę, że ta druga wersja, którą tutaj prezentuję, jest bardziej optymalna do grania i do wykonywania kursów tym autobusem.
Link do poprzedniej wersji dodam również w opisie filmu, tak abyście mogli sobie wybrać wersję, która rzeczywiście będzie Wam bardziej odpowiadać. Mi bardziej przypada do gustu właśnie ta wersja, którą prezentuję tutaj w tym filmie, w tej modyfikacji do gry omsi. Dziękuję za obejrzenie. Cześć, trzymajcie się, pa pa!